Jak ta gra wygląda tak na najwyższych, to jak wygląda na niskich? Jak? Jak przycina? Oh shit. To była asysta? To było zabicie, co jest? Ale kampę mam. Uhu!
Maniak camper noob.
Wykampię Moaba. Nie no, z takimi klatkami to z tym Moabie mogę pomarzyć.
Taki jeden przed Moabem i ci skraszowało grę.
Mogę zamienić? No. Jak? No nie wierzę w to. A, kucanie miałem zobaczyć. Ruch. Padnij. A, nie przypisany, okej. Jest i kucanie. Ciekawe, czemu nie przypisane, no ale to już nie wiem.
<laughs>
Wow, ziom. Żem rzucił. Kurde.
Fajny jest ten Hello Pilot, że latasz tym samolotem. Patrzę, właśnie patrzę, jak ty to można sam sterujesz tym.
Znaczy nie miałem tego. No tu jest ziomek za tobą, watch out, man! Ziom po las. O, znowu mi ścięło. Prawie bym padł przez to. Słyszę następnego. O, drabinka jakaś. A wejdę, zobaczę. A, bo to ta kampa jest tu w tym domku z kolei. To idę stąd. O, tu jest jeszcze przejście, dobrze. Wow! A, tam wycięli go.
No i kosę dostałem. Ale już słyszałem gościa. Wow, jaka ścina. Wow! CM901 jest z MW3.
No, jest, jest. W ogóle jest pistolet podobny do
Tylko się inaczej nazywa. Dwa psy biegają obok mnie. W sensie, jeden piesek jest kolesia, nie? Jakie to jest mocne! Dobra, trzeba stąd wyjść, bo nie będziemy tu kampić. Giń!
Ty głupi, ty.
Kurde. Nie mam szammo, a chcę tego maniaka nabić. Juggernaut maniak.
Zabić samego siebie, jolo. Juggernaut Maniac.
Czy ten pies zabija w ogóle? No nie.
O, piesek gryzie.
Ty, ten pies nie zabija. Mam maniaka. Git. O, zabił. Brawo. Dobry pieseł. Ale mi przycięło chamsko. Ło. Jak to tnie? A, ciota. Asysta.
Głupie, że tego maniaka trzeba zrzucić. To jest głupie.
No i możesz zginąć, nie? I wie.
No. Bez sensu, ja się boję tego zrzucać, człowieku. No i zabili mi pieska. Tyle przegrać. A, padłem. Dobra, dajemy Satkoma, żeby do nas nikt nie zabił. I dajemy maniaka, nie? Dawaj, dawaj, dawaj. Mam. Jedziemy z koksem. Parówki. Czy to jest OP ten maniak? <laughs> Mam cię, kurde. O, będzie triple! Nie. No nie. Zestylował mi killa. Co za nowek. O, ale tam kampi. O, tu też mnie zabiją. Dobrze, ten maniak ma kosę. Ej, dwa maniaki są u nas w teamie, czaisz to?
Shit. To taki maniak. Ciekawe, jakby taki maniak z maniakiem walczył.
No ciekawe, jak to działa. A, mam cię, Ghost.
Nie wiem.
A, zabiją mnie. Ale szybciej ja go. Skampię tu, z tym nożem. <laughs> Tu jest koleś. Ciekawe, czy mnie usłyszy. Usłyszał, ale już nie żyje. LOL. Ziom. Tym sobie można ponabijać killi, nie mam pytań. Czekaj, zejdę z drabiny tak normalnie, bo mam low HP już. Co chwilę padnę, dosłownie jestem na dwa strzały z pistoletu. <laughs> No nie mogą mnie zabić. <laughs> O nie. <laughs> Ale to jest śmieszne ten maniak. Serio.
Ten bekę kręci.
Ach, padłem, nie? <laughs> O jeny. Pilotę, maniak zabity. No to fajnie, dzięki za info.
Och, ale nie tnij. Satcam. A, ja spudowałem. Och, chamskie to było. To było obrzydliwe. Wszyscy się pytają, no. O, shit. Co to za kurde... Ktoś Kema wezwał? Serio? Co to za gong?
<laughs> Co to za go?
Znaczy gong... Nie, jakaś syrena, człowieku. Jakby bomba jakaś miała iść. Ty serio, może ktoś Kema dał.
No ale masz taką stuchę w prawym górnym rogu.
Ty... Nie.
To nie.
Jakiś nalot, to jest nalot jakiś.
To no.
To jest nalot, no.
Jakby bomba miała pierdol.
Ty, ale fajowski.
I taki maniak. Co to?
38 na 7.
Ile?
38 na 7.
Kurde, to będzie GG easy dla mnie. Kurde, kurde. Przecież ja to jestem dużo lepszy, no nie oszukujmy się.
Dwa zdobycie. Pierwsze miejsce.
Ja to po prostu, przy mnie to wymiękasz. To wiesz.
No dosłownie.
To kurde. Co ja?
O czym